Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcinek z naszej serii pod tytułem Od Komuny do Fortuny sezonu drugiego. I co na samym wstępie zostaw łapkę w górę oraz hashtag em, pryzma i przypnę ci serduszko. E, no i co, na koncie mamy siedemnaście tysięcy sześćset trzydzieści dwa złote, czy tam euro, już tutaj nie wnikajmy. E, no, a żeby kupić dzisiejszą maszynę, musimy troszkę zarobić, więc e, lecimy sobie tutaj z naszymi plonami. Czyli mam tutaj z-, na pierwszej przyczepie rzepak z jednego z naszych pól, a na drugiej mamy soję. Jedziemy to sprzedać. E, poza odcinkiem sobie skosiłem. E, no bo żniwa już są dość nudne tutaj u nas e, tym bizonem, cały czas to samo. I postanowiłem, że sobie to poza odcinkiem zrobię. Czekajcie, jeszcze sobie tylko sprawdzimy, gdzie dostaniemy lepszą cenę za rzepak. E, elewator zbożowy. To jest rzepaczek, co nie? To gdzie mamy elewator zbożowy? Elewator zbożowy jest tam. Jest to o wiele większa cena, czy nie? Nie, to jest chyba na tyle mała różnica, że jadę na skup zbożowy. E, bo nie chcę tutaj pół odcinka e, stracić na tym, że będę zboże wywoził. A soi naprawdę dużo tam nie jest, więc sobie to tutaj sprzedam. Od, odwalimy sobie chudy, zobaczymy, ile wpadnie kasy. No nie wiem, czy nie będę się musiał w dzisiejszym odcinku zasilić kredytem, ale to się wszystko okaże. O, dawaj teraz ta. O, dobra. Coś trigger nie złapał, ale chyba nie, chociaż zobaczymy. E, no bo teraz wchodzimy w przyczepy samozbierające oczywiście i kupujemy e, taką oto Kron Turbo e, trzy tysiące pięćset. Tylko sobie zaraz się zastanowię, w jakim weźmiemy malowaniu, bo tego jeszcze w sumie nie patrzyłem, jaka ona ma tutaj konfigurację. Uhuhu. No troszkę ma tego. A może coś takiego byśmy sobie wzięli? O, hmm. Zawsze potem można będzie przekonfigurować, ale myślę, że tak byłoby fajnie, bo akurat w tych kolorkach. A, a tutaj co mamy dalej? Ustawienia kół, to nie, tamte były ładniejsze. Tak, te są naj, myślę, że najładniejsze. A, tu co tutaj mamy? A, tu są te rolki, tak? No to zostawimy z tymi rolkami. W sumie. Mm. O, to, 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 to. Właśnie. A tu bym dał czerwone, nie wiem czemu. A, tu możemy sobie do kiszonki zakładać, tak?
Uuu, ciekawie naprawdę. No ale myślę, że na początek weźmiemy sobie tak oryginalnie. Eee, I chyba kupujemy. A tu co jeszcze mamy? A, to. Nie no, to jak jest tak, to tak. dwadzieścia osiem tysięcy i zostało nam dwa tysiące na koncie. Więc jednak będziemy musieli wziąć kredyt. Eee, ale dlaczego, to zaraz wam powiem. Bo jeszcze będziemy musieli zakupić silos za jakieś sześć siedem tysięcy. Z tego co pamiętam. Czekajcie, bo tu pika mi w środku. Za jakieś sześć siedem tysięcy właśnie silos będziemy musieli kupić. Eee, więc ten kredyt będzie wymagany. Dobra, odepnę sobie. Ruszamy sobie do sklepu. Po nasz nowy nabytek. Czekajcie, przejadę tu. Nie, muszę jechać naokoło. E, no ale tutaj ciągniczkiem, naszym Deutschem to chwilę, moment i podskoczymy, bo to pięćdziesiąt na godzinę jedzie, to w miarę szybko. E, no i będziemy sobie to dzisiaj zbierać oczywiście na pryzmę. No ale tak jak mówiłem, będziemy musieli raczej kredyt wziąć. E, dlatego, że no nie starczy nam raczej na zakup, wiecie, e, tego silosu. No ale to weźmiemy go tam w kwocie pięć sześć tysięcy. Na razie. Tylko najgorsze jest to, że już praktycznie mamy po zarobkach w większości. I teraz y, nawozy, nasiona, ciekawe czy znowu się nie będziemy w kredyt musieli pakować. Ale też w sumie mogę jeszcze sprzedać na przykład mleko, bo tam trochę chyba mam. Więc zobaczymy, może jakoś uda nam się z tego wyjść. E, poza odcinkiem sobie czas przyspieszę, żeby troszkę właśnie krowy sobie poprasowały. Jak teraz już, jak teraz już będzie trawa pozbierana. I żeby trochę tam wyprodukowały tego mleka. Ale ten ciągnik naprawdę bosko chodzi. Eee, szczerze wam powiem, że jak teraz mamy tutaj takie nowsze ciągniki, to aż mi się lepiej gra. Eee, chętniej mi się to nagrywa. No wy tam jakoś mega wyświetleń nie robicie na tej serii, no ale niestety na razie lepiej, żeby była ta niż żadna. Eee, no bo niestety nie mam internetu i nie miałbym możliwości nagrywania na multi. Dobra, tutaj sobie cofniemy. I ogólnie to właśnie, to jest pierwszy odcinek w nowym roku, więc tam wszystkiego... A, to czekajcie, to i to. Wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. Mam nadzieję, że Sylwester mimo tych wszystkich obostrzeń i tak dalej był w miarę fajny. No u mnie w tym roku niestety nie, bo jestem przykładnym Polaczkiem i siedzę w domu. Eee, no ale tak, za rok myślę, że się odkujemy wszyscy.
E, w tym roku to i święta i wszystko było takie dość, dość dziwne. Dość takie... Mm, dość takie no nijakie, że tak powiem, bez charakteru. E, tutaj oczywiście Simple A C mam w tym ciągniku, bo sobie poza odcinkiem patrzyłem. I mogę sobie w sumie drzwi pozamykać, bo nie, żeby mi tutaj nie, nie wiało do ciągniczka. E, lecimy chyba najpierw e, tam koło domu pozbierać, dlatego że muszę tam pryzmę usadowić i tak sobie zaplanowałem, że gdzieś po lewej stronie usadowię, bo w razie jakbym oborę miał budować, czy tam przerabiać gospodarstwo, to ona po lewej stronie od drogi będzie najmniej przeszkadzała. W innych miejscach może troszkę właśnie przeszkadzać mi, więc sobie ja tam gdzieś z boczku usadowię. No jestem ciekawy tych yy, przyczep, ile nam się uda pozbierać. Też będziemy teraz mieli w sumie dokładnie wyliczone, ile trawy zebraliśmy. Bo to w silos to wiecie, jak to działa. I chcę z właśnie z lewej strony, w sensie z lewej patrząc od drogi, nie? A teraz z prawej strony, w sensie tutaj właśnie gdzie jadę. O, i zbiera się elegancko. E, piętnaście na godzinę. Nie, no to nawet, nawet to idzie. A, już dziesięć procent, to tu nawet nie będzie tylu przyczep, co myślałem. Będzie, myślałem, że będzie więcej. E, no ale tej trawy tak czy siak troszkę będzie. Dobra, podnieś mi to. Tutaj troszkę będę <laughs> musiał się najeździć z tą przyczepą. Dobra, git. E, no ale ciągnik mimo wszystko dostaje troszkę po garach. Mimo tego, że on ma sto pięćdziesiąt koni, to jak widzicie, pod te górki ma nawet ciężko. E, ale myślę, że samozbierajka na... W sumie jedyna seria, na której się bawiłem samozbierającą, to był Smak dziewięćdziesiątych lat, ale tam to tak trochę po omacku się tym bawiłem. Wiem, że nie mam dostępu do tego terenu, spokojnie. Dobra, na razie mogę sobie chudy wyłączyć. E, to tak patrzę, że tutaj nawet dwóch przyczep nie będzie ze wszystkiego. E, no ale to trudno. E, na pewno lepiej to spożytkujemy, niż jakby to teraz poszło w belki. A tak to będziemy mieli kiszonkę. I na pewno wyjdzie nam to taniej niż bawienie się w, w siewniki do, do kukurydzy i, i tym podobne. Dobra, czekajcie. Tutaj sobie cofniemy.
No ale zestaw już jest konkretny. Już te zestawy takie większe mi się tu podobają. Będę chciał właśnie przekształcać to gospodarstwo coraz bardziej. E, jedynie myślę, że, że bizon dostanie, zostanie tutaj dość długo. E, też pewnie będę chciał, wiecie, na przykład jakąś jedną przyczepę dokupić, jedną sprzedać. E, więc ta polskość gdzieś zostanie na tej gospodar- na tym gospodarstwie, bo od razu się wiadomo wszystkiego nie pozbędę. Ale będzie tej polskości coraz mniej, no bo nie chcę mieć na każdej serii pol- na każdej serii polskich maszyn. A tutaj już właśnie myślę, że fajnie by było właśnie, żeby te maszynki były troszkę większe, a nie tylko takie polskie urgruzy. E, Oj nie, mogłem nie mówić, że Ursusy, bo się zaraz sprujecie do mnie. E, przypominam, że w realu też mam Ursusa, więc spokojnie. Dobra, zaraz będzie chyba sto procent. No, dojadę sobie do końca, czy nie? Nawet chyba nie dojadę. Nawet mało mi zabraknie. Dobra. E, no i musimy zrobić to, co niestety musimy <laughs> zrobić. Czyli musimy sobie... Tylko gdzie to jest? Zobaczcie, ile to kosztuje. O, duży silos na kiszonkę, mały silos. Postawimy od razu sobie duży, więc wezmę dziesięć tysięcy. I wchodzimy sobie w... Gdzie tutaj były pożyczki? O. Jakieś pożyczka mam? Nie, nie mam pożyczki, więc bierzemy sobie dziesięć tysięcy i sobie kupujemy e, duży silos. Żeby wiecie, żeby on już tutaj był. W sumie tak się zastanawiam, czy on nie jest za duży. Średni, bo mały jest na pewno za mały, mały to nie, ale średni. Dobra, kupimy sobie duży, w razie czego go się jeszcze ten... I postawię go sobie tutaj chyba. Nie. Na razie wezmę średni, bo ten duży będzie to dziwnie wyglądało, że za mało tej trawy. A, jeszcze potem trzeba wyrównać. No tak, zapomniałem, że to tak działa w tym farmingu. <clears throat> Tutaj sobie wyrównamy. Czekajcie, mam kontrol G. Mam Global Company, mam. O, to jest, to jest potrzebne do grania w tą grę. Dobra, to troszkę sobie podwyższymy.
E, no niestety tak to wygląda z tymi silosami. Z tym ogólnie budowaniem w dziewiętnastce. No ja tu sobie taką górkę zrobimy. Wygładzimy, będzie elegancko. A, wiecie co? Jeszcze teraz sobie to pomaluję. Mm. Nie, to nie tym, tylko tutaj sobie trawkę pomaluję elegancko. O, tutaj silos ładnie. Będzie na takiej górce, no wiadomo. I wywa- wywalamy to sobie. E, no niestety tutaj się to dopasowało do tego terenu bardziej górkowego. No ale w sumie nie jest źle. Dobra, wyładowujemy. Je jeszcze raz sobie przejadę. A może bym sobie to jeszcze dzisiaj poupijał troszkę. O, elegancko. Czekajcie, zobaczę, czy tutaj wszystko ładnie działa. Co z tymi silosami nigdy nic nie wiadomo. Tak, wszystko ładnie działa. To wsiadamy sobie do naszego Deutz-Fahra i lecimy zbierać resztę. Dobra, wszystko się ładnie nagrywa. Ostatnio miałem taką wpadkę, że się nie nagrywał odcinek e, z chłopakami z kiszonki, jak jeszcze internet miałem przed świętami. I to też było denerwujące. Ogólnie odcinek z kiszonki na Ojcowiźnie to jest chyba odcinek, którego najdłużej nie możemy nagrać, najwięcej prób i jeszcze nie nagrany. Czekajcie, tu sobie miniaturki porobię. Chociaż myślę, że jeszcze potem sobie poza odcinkiem coś cyknę. Ale ten Deutz-Fahr się tutaj reprezentacyjnie, e, reprezentacyjnie wygląda ładnie bardzo. Podoba mi się ten ciągnik, jego wygląd. Dźwięki, tutaj w ogóle jest wszystko sztos. Naprawdę fajny. E, no i też będę dlatego chciał sobie coraz częściej na zagranicznych maszynach grać, żeby nie znudziło mi się ta polskość. Dobra, to sobie tutaj wyładuję i pojadę na drugą łączkę. Żeby nie było, że e, będę musiał zaraz wjechać tam znowu. Chociaż tam nie będzie jednej przyczepy nawet pewnie. Bo to... Patrzcie, tutaj z takiego, z takiego kowała była przyczepa i trochę, a jeszcze tu zostało. No dobra, to się potem weźmie. A tam to będzie pół przyczepy może, trzydzieści procent max.
A pojadę sobie od środka. Czemu by nie? I elegancko tutaj sobie zbieramy. O, zostawcie hashtag elegancko, ja przypnę wam serduszko. No i ta seria myślę, że jest taka dla bardziej elitarnych widzów, którzy przychodzą i oglądają takie nawet nudniejsze serie. W sumie dla mnie ta seria się teraz ciekawsza stała, dlatego że już naprawdę Ursusy tak mi się przejadły, że to szok. E, nagrywam to sobie też e, dzień przed oczywiście. I nagrywam to e, przed Sylwestrem. E, możecie pisać, jak wy spędzacie Sylwestra w tym roku. No ja w tym roku raczej przed e, Polsatem albo jedynką. Jeszcze się okaże wieczorem, a najprawdopodobniej to przed kompem. Właśnie, może bym jakie... A, no tak, nie mam neta, zapomniałem. Tak to by się jakiegoś streama odpaliło wieczorem. E, fajnie by było, a tak to internetów nie ma i lipa. Dobra, jeszcze tutaj sobie zrobię, bo tutaj... Prawda... O. Ho, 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 elegancko. No, naprawdę ładne screeny tu wychodzą na tych dużych maszynkach. Podoba mi się to. Dobra, wsiadamy sobie do naszego Deutscha. No sorry, że robię na odcinkach, ale już myślę, że się nie obrazicie na mnie. Jak robię wszystko na odcinkach, to wszystko. Też dłuższe są te odcinki, ale dzisiaj mam dużo, dużo czasu, żeby to wrzucić, więc na luzie. Ile mamy? O, pięćdziesiąt procent. To nawet więcej, jak myślałem, że będzie. To akurat sobie podlecę, wysypię to i może nawet jeszcze troszkę ubijemy. Bo czemu by nie? No i mam powoli plany na gospodarstwo. Tutaj będę chciał oborę nową postawić, ale to raczej nie w tym sezonie, bo to są to koszta tak dziewięćdziesiąt tysięcy około. A wiecie, to przydałoby się od razu kupić i i paszowóz. No w sumie paszowóz tylko, bo resztę maszyn mniej więcej mam. Sipma myślę, że tam wyrobi przy takiej ilości słomy i tego wszystkiego, co ja mam. I tak, gospodarstwo będzie w taki sposób przybudowywane, że po prostu obora tamta zostanie wywalona, która jest. E, Stodoła najprawdopodobniej też. Czekajcie, tutaj trzeba pomyśleć. Stodoła najprawdopodobniej też i ten płot z boku. O. Czekajcie, bo się zakopałem.
E, ogólnie nie wiem, czy mnie słyszycie. O, ale miałem mega laga. Właśnie nie wiem, czemu to tak się dzieje. O, dobra, dobra. No, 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 no. O, dobra, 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 dobra. No będę musiał to zaraz porozgarniać, więc tutaj nie będzie elegancko. Ale zaraz sobie weźmiemy i porozgarniamy troszkę. Ale weźmiemy sobie, żeby nie było, Ursusa. Yy, założę do niego turę i sobie to poubijamy ładnie. Czekajcie. Tutaj się trochę serio burdel robi z tymi maszynami, bo jest ich naprawdę dość sporo. Będę musiał właśnie może jakąś tutaj wiatę. Czekajcie. A, jeszcze wałek, tak? A, opuścić trzeba. Teraz się opuściło? A, dobra, nieważne. O, teraz i dopiero możemy od... No coś było opuszczone. A. Teraz jest opuszczone, prawda? Już nie mogę tego opuścić. Hmm. Czekajcie, zaraz do was wrócę. Dobra, witam po cięciu, po prostu jestem nieogarnięty i za szybko chciałem odłączać chyba. Ej, tutaj w sumie jest taka dróżka, to sobie tędy przejadę. Te drzewa też będę musiał wyciąć w pień. Najprawdopodobniej. Ale szczerze wam powiem, że jak sprzedałem te Ursusy, to save odlagował. Już chodzi troszkę ładniej. Dobra. Zapniemy sobie turę, no ale jest tutaj mega ciasnota. Już takimi maszynkami to jest naprawdę ciasno. A, jeszcze przewody. To jest. Dzisiaj wszystko się buntuje przeciwko mnie. Dobra. Lecimy sobie. Tak się zastanawiam, czy mam coś na tu zapiąć, żeby to ładnie tam dociążało ten tył, ale chyba nie.
I lecimy sobie. Trochę to trzeba porozgarniać, bo to tak nie może być, żeby to tak było nieelegancko tam. Otworzymy sobie krokodyla. Wszystko się ładnie nagrywa, git. Ale bestia ładnie też ryczy. Tutaj trochę będę miał, żeby to porozgniatać. Ale powoli myślę, że dam radę. Eee, czekajcie, jak to mówi pewien słynny youtuber, zawołam czysto chłopa. <laughs> Ale jak fiknął. Widzieliście? Kurczę. Naprawdę. Hej, no weź ustań. Nie rób sobie jaj. Ale z rozpędu, widzicie? Nawet w farmingu pryzmy są nie ten. Niebezpieczne. Tutaj sobie porozgniatam powoli. No poza odcinkiem wiadomo, to sobie jeszcze pewnie dogniotę. E, zapnę coś na tył, żeby cięższy był ten ciągnik. W sumie mogłem gruber zapiąć albo prawowosiewny. Gorzej jakbym opuścił. O, dobra. Ale fajnie. Porównując robienie pryzmy w siedemnastce, a w dziewiętnastce, to w dziewiętnastce naprawdę to zrobili dość dobrze, że ona się tak fajnie rozgniata, a nie jest cały czas taki, wiecie, nie do ogarnięcia, że jak ktoś zaczął źle sypać, to już potem amen w pacierzu, nic nie zrobisz. Dobra. A tutaj sobie jeszcze podrzucę. No taka troszkę dziwna wyszła, ale patrzcie, że tylko tutaj dwie przyczepy wjechały. A jest naprawdę i tak potężnie tej kiszonki. Więc jakby tutaj jeszcze z dwa pola zrobić, to całkiem ciekawie by było. Dobra, tutaj sobie jeszcze troszkę porozgniatać. No, żeby ta pryzma też w miarę jakoś wyglądała tu. Tutaj, o. Powolutku niech się wysypuje.
Sorry za skupienie, ale tak nawet nie zauważyłem, że się mega skupiam. Dobra. Ja się będę z wami żegnał, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to hashtag rozgarnianie, a ja przypnę ci serduszko. Do następnego odcinka, cześć i opa, siema.